Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Uncharted, część pierwsza, Drake's Fortune, Fortuna Drake'a. Moi drodzy, ja jestem na streamie, jest ze mną już prawie 10 osób. Dopiero zaczynamy dzisiaj ogrywać ten tytuł i lecimy. Moi drodzy, ciekawostka jest też taka, że w sumie jest to trzeci stream z tej gry, a my mamy już 80% zrobione. Plus wszystkich rozdziałów jest 22, a to jest chyba 16 czy 17. Także lecimy tutaj jak burza. Nie powiem, że żeby mnie to jakoś specjalnie cieszyło, bo gra jest naprawdę fajna, pomimo tego, że jest wiekowa bardzo mocno, ale gra się naprawdę rewelacyjnie.
What is this place?
W ogóle
A really elaborate way to hide the damn treasure.
nie spodziewałem się, że tak szybko uda nam się przejść tą grę, no ale najwyraźniej tak było kiedyś robione. Ogólnie kiedyś gry były robione na takie 8 do 12 godzin. Gra, która miała 12 godzin w tamtych czasach, to była już taka naprawdę bardzo długa gra.
Which way do we go?
Więc 8 jest tak naprawdę optymalnie. No dobra, porozglądajmy się tutaj. Oś, te granaty. Zawsze mi się mylą. Kurde. Fajna jest ta fizyka. Dobra. Lecimy dalej. A z jednej strony, tak jak powiedziałem, nie cieszy mnie to jakoś za specjalnie, ale też mnie to nie smuci, bo dzięki temu będziemy mogli sobie ograć przed God of War Ragnarokiem wszystkie trzy części.
Huh. Wait a second.
Jest spora szansa.
There are Roman numerals on the corner of Drake's map.
I'll stay here and keep a lookout while you figure out how we're gonna get across.
This has got to mean something.
Dobrze, mamy tutaj dwójkę, piątkę i siódemkę. Tutaj mamy dwójkę. Tutaj mamy szóstkę. Nie, czwórkę. To w tą stronę się patrzy. To jest czwórka. Dwójka, piątka i siódemka. Okej, dwójka. Co to jest o to? Nie wiadomo. Tutaj mamy... Co my tu mamy? Czyli dotarliśmy do... O, tu jest piątka.
Oh, man. I'm completely lost.
Okej, piątka, siódemka. Dwójka, piątka i siódemka. Ciekawe.
Tu jest też czwórka. W dwóch miejscach czwórka. Tam jest piątka.
What was that?
Co to było? Ktoś coś widział? Ja nic nie widziałem. No dobra. Dalej czwórka. Nie wiem, tu jest piątka. Na razie wspinam się tam, gdzie jest taka możliwość.
This has got to be good for something.
To jest dwójka. Tutaj do tego koła prawdopodobnie albo się wskakuje, albo się nim kręci. A, okej, uruchamia się mechanizm.
Something's happening.
Nate, did you do that? Things just started moving down here.
Sporo się tutaj rzeczy zrobiło. Na pewno widziałem, że tutaj zrobił się łańcuch, który pozwoli mi tutaj wejść. Tam pokazuje szóstka, że jest w tamtą stronę, więc teoretycznie przecież zrobiłem unik. Panie Drake'u, co pan taki mało elastyczny? Witam serdecznie Tuselark. Witam serdecznie Liza, ale chyba mówiłem akurat odnośnie. Dobra, poczekamy teraz. Chciałem zrobić taki piękny przeskok. Serio, naprawdę, no 1 centymetr kamery nie przesunąłem i już takie wielkie halo robić z tego od razu. Ojejciu. Naprawdę, też mi coś. Okej, dobra, teraz już przekręcę kamerę tak, jak chciałeś mieć. Proszę.
Nie ma schodów pod spodem. Ja pierdolę. Czyli trzeba tam skoczyć, tak? Ajajku, jak nie urok, to brak schodów. Siemanko Red Queen, witam serdecznie, witam serdecznie Patryk. Fajnie, że dołączyliście. Bardzo miło. Okej, teraz się odwrócę i skoczę tak, jak pan Drake sobie życzy. Proszę bardzo. Czy to jest dobra ścieżka?
Sully, you read me? Damn, nothing.
Okej, Sully nas nie słyszy. Czy to jest dalszy punkt wycieczki? Gdzie miałbym niby stąd pójść dalej? Czekajcie. Może tam od razu przeskoczę. No tak. Chciałem zobaczyć, czy jak tutaj wskoczę, to mnie zahaczy. Ale widzę, że nie ma sensu tutaj robić takich testów, bo zobaczcie, że... Oj, spadł. No zobaczcie, że cofa mnie na sam, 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 sam początek. Więc takie testy nie mają za bardzo teraz sensu aktualnie, bo będę już wtedy za dużo czasu tracił. Tam widzę jakieś możliwości, tu się złapać za coś. Dobra, na razie kontynuujmy tą ścieżkę, którą obrałem wcześniej, bo ewidentnie ta ścieżka jest chyba ok. Tylko żebym przestał robić takie głupotki. Strasznie wrażliwy tutaj jest pan Drake na moje ustawienia kamery. Tylko delikatnie jest przekręcona, a on już leci, gdzie mu się podoba. Okej. Czyli tutaj się nie mogę wdrapać, bo mnie zrzuca od razu. Pytanie, czy mógłbym się tam chwycić na przykład? Mógłbym. Może być. Dobrze, i co dalej? I co dalej? I co dalej? Szukamy, szukamy. Tutaj nic nie widzę. No dobra, wracam z powrotem. Ale o tutaj by się chyba dało radę chwycić, co nie? Byśmy sobie tutaj przeszli. O.
No dobra, jest gites. Jest gites. Tam widzę jakąś ścieżkę. O kurde. Co, jaki to ma numerek? Jedyneczka. Jedyneczka, jedyneczka. Nie, jedyneczka mnie nie interesuje. Idziemy dalej, idziemy dalej. Interesuje nas dwójka, piątka i siódemka. Zgadza się. Dwójka, piątka, siódemka. Jest piątka. Piątka mówi idź prosto. O, w mordę.
Hey! I made it!
Hey, be careful. That thing doesn't look very safe.
Whoa, whoa, whoa.
Nate!
It's all right!
Okej, w ostatniej chwili trzeba było wcisnąć kółko.
I'm okay!
I udało mi się, także jest spoko. Tylko teraz nie mam pojęcia, w którym kierunku mam iść. Tędy? Nie no, tędy w sumie po co miałbym iść? Ona stoi tam. A ja idę właściwie dokąd? <laughs> Ktoś pamięta? Tam spróbuję zeskoczyć. Okej. Zaskoczenie tutaj to chyba nie było to, o co chodziło. Piątka. Biegnę tam, gdzie piątka. Trójka. Ej! Źle! Wróciłem! Patrzcie gdzie. Cholera jasna, wróciłem na sam początek. A to chyba miałem wrócić na sam początek. Bo... A nie, nie miałem. Myślałem, że ten kołowrotek otworzył nam tą bramę. Ale jednak chyba tego nie zrobił. Dobra, pobiegnę teraz tutaj na próbę. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, jeszcze raz.
Tędy. Niestety nie zwróciłem uwagi na to. Aha. Nie wiedziałem, że się to tak zrobić. O, w sumie nie pomyślałem o tym, że można by na pałę się zabić. <laughs> Okej, czekajcie, bo mamy też tutaj takie coś. To jest chyba... A nie, myślałem, że da się złapać. Ej, nie pomyślałem w sumie, że jak się zabije, to mnie cofnie do checkpointa. O, czekaj. Kurde, nie wiem, czy mogę stanąć za tym. Jeszcze raz. Mogę, okej. Tutaj. No i co tam? No i po co? Jak tu nic nie ma.
Whoa. Ah! Okay.
A. O, widzicie, i teraz to, co ja tutaj sobie skicałem, to teraz ma sens, bo to się otworzyło.
See if you can find a way to get this gate open. I'll wait here.
I tak naprawdę to wychodzi na to...
What the hell?
Co to było? Znowu tam coś biegało? Wychodzi na to, że tak naprawdę ja tą bramę otwieram nie sobie, a tej... Jak ona miała na imię? Ewelina? Emilia? No nie, zdecydowanie nie tutaj. Witam serdecznie, Oskar. Dobra, czyli to nie jest tu. O, tutaj aż mnie cofnęło? Ojejku. Dobra, trzeba znaleźć nowy checkpoint. Bo ja już przecież przeszedłem za tą bramę, no panie Drake'u. Już powinieneś dawno... Wszystko wina Nate'a, wiecie? Jesteś super, Bartek, <laughs> nie zmienia się. Nie planuję, chyba tutaj nic raczej się nie zmieni w moim przypadku.
See if you can find a way to get this gate open. I'll wait here.
Nie wiem, ja dalej nie widzę, co to biegnie. Coś pobiegło, ale nie wiem co.
Tak o zrobiło. Dobra, tutaj. Czyli nie tutaj. Ja myślałem, że się o tu łapie, wiecie? O za tą krawędź. Ale totalnie nie, totalnie nie. Okazuje się, że to nie za tą krawędź. Co, za linkę mam się złapać? Może tędy? Nie, też nie. Ale sobie wymyśli. O, łańcuszek. Widzę łańcuch i go chwytam. To jest moje motto. O.
What the? No!
Thanks, Nate.
Nice. Otworzyliśmy furtkę. Totalnie przypadkiem. Ale liczy się. Dobra, dwójka jest w lewo, a czwórka jest w prawo, więc idziemy w lewo. Ojejku, jak ciemno. O kurde, aż troszkę wzdrgnąłem tym wybuchem. Dajcie, podgłośnię sobie.
Hey, Boulet! Last man alive gets the gold. You lose. Kill them both.
This just keeps getting better and better.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie oni są?
Oh no.
Show me your head, Anjing.
Oh God.
A! Kurde, na normalnym poziomie trudności też się nie da tutaj takiego Rambo zrobić pod koniec. Myślałem, że już da radę. Ale jednak nie bardzo.
That's right.
Niestety nie. Coś wpadło do wody, ale nie wiem jeszcze co. Słyszę tylko, jak szurają stopami, nie?
He's over there.
O! Ty, co ty robisz? Gościu się na podłodze chlapnął. Gościu, widzieliście tego typa? On się na podłodze normalnie położył i zadowolony. Czekajcie, muszę skrócić tego gościa z tym. Bo mi zaraz tutaj... Dobra. Nie ma to jak podnieść 28 naboi z jednego typa, nie? I like it. I 24 z drugiego i cyk, mamy full. <laughs> Nice. Dobra, to nie.
I think there's some kind of ladder mechanism up there.
Uj. I think co? Mam tu coś zestrzelić? Czemu tak ciemno? Okej, pewnie muszę tam wejść i zrzucić drabinę dla Elizabeth. Elizabeth? Nie, raczej nie. Trochę głupio pytać kobietę pod koniec gry, jak ma na imię, nie? Weź, ej, miałaś tutaj pochodnię taką ostatnio, może byś tutaj odpaliła? Nie. Nie widzę. O, czekaj, tu może. Nie. Nie widzę. Nic mi to nie dało.
Nie. Dobra, naraz z tymi poradami, ja se tutaj poradzę. Zaraz tu gdzieś powspinamy się jak małpka. Gdzie tu można by się wspiąć? Są ważniejsze rzeczy w życiu. Na przykład to, jak ona miała na imię. Czekajcie, zróbmy kilka kroków do tyłu. Tu jest to, tu jest to, tu jest to. Co to było? O ty! Który to? Nie mam pojęcia, któryś chłop tutaj nawala z granatnika. Czyk, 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 czyk. Tu gdzieś? Porada. Że tam mam niby doskoczyć, no to pozdro. A ty, bez kitu. No dobra, zgadzam się.
That'll come in handy.
Czwórka to nie. A piątka już prędzej. Ała! Który to? O! A tam jesteś, widzę cię.
Okay.
A jak mam ten mechanizm drabinowy? O, tutaj pewnie. Ona ma na imię Elena.
He's over there!
A, na pewno?
How's that feel?
Oh, watch out! Oh no.
I got him!
Kurde, żałuję teraz, że wlazłem po tej drabinie. Słuchajcie, biegnę dalej, bo tutaj strasznie ciężko coś zobaczyć. Ale leci, ale leci.
Hope this leads somewhere.
Wow! Nice. Ale to było dużo lepszy pomysł. Biec dalej. Tylko tych gostków z granatnikami trzeba wyeliminować szybko, bo oni są strasznie niebezpieczni. Dobra, i tego z karabinem też trzeba wyeliminować, bo Dark Soulsowe uniki totalnie się na niego nie biorą go. Teraz już wiem, gdzie stoi tamten z granatnikiem. Mógłbym się na niego zaczaić. O. O. Better, better, better. Cały czas w ruchu, cały czas w ruchu. Cały czas w ruchu. Nie ma czasu na stanie. Tak,
Let's try this way.
teraz ten. Witam serdecznie, Jurek. Który to tam tak strzela śmiesznie? O, patrzcie, uciekłem od nich.
There's nothing here.
This is getting so old.
Nate?
It's Drake. He never found it. He just died here.
Serio? Szkielet usechł, ale została broda? <laughs> Serio? Czaszka obrośnięta brodą. <laughs>
So much for greatness. Wasted his life. For nothing.
Nate, are you ready to get moving?
Yeah. More than ever.
Znaleźliśmy tego Drake'a i co? I koniec?
There's gotta be a way out of here.
Trochę mi się nie chce wierzyć. 17 rozdział, moi drodzy. Serce skarbca. Okej, tu mamy do podniesienia... O! Nowy shotgun. Albo ten, co był wcześniej. Tak, był wcześniej, wolę ten.
No dobra. Okej, moi drodzy, pozwolę sobie w tym miejscu zakończyć ten odcinek. Teraz te rozdziały są nieco trudniejsze i nieco dłuższe, także może aż tak szybko nie ukończymy jeszcze tego tytułu. To się okaże. Na streamie oczywiście zostajemy i kontynuujemy, natomiast na YouTubie widzimy się w kolejnym materiale. Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.